Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagram sobie Merge Watermelona, bo tak zarządziłem, no i tyle. Dzisiaj wieczorem pojawi się drugi odcinek na moim kanale. Będzie to odcinek dotyczący quizu, którego bardzo znalazłem łatwo na internecie. Jest to quiz z flagami. Zając życie pewnie nie nagram żadnych z odcinków, ponieważ mogą rodzice coś chcecie ode mnie, a poza tym często rodzina teraz do mnie dzwoni, tak więc no nie obiecuję. Ale dobra, słuchajcie, robimy dalej. Tutaj mamy takie coś, tutaj by się udało przesunąć to wszystko. O, super, dobra, to już mi nie będzie potrzebna jest ta śliwka. Dobra, i pyk. Mamy takie coś. To jakoś zepchnąć. A, bo to już mi nic nie da, no to świetnie, dobra. To zalokować mu ten odpływ. No i dobra, jakoś gramy w to. Dobra. Lecimy z koksem. Będziemy sobie w to grać i tyle. Dobra. Trzymam takie coś, nie mogę dalej tego połączyć. Serio, dzisiaj naprawdę nie myślę. No dobra, to już mi utknęła ta śliwka. Okej. Aj! Sorry. Dzisiaj będę mniej gadał na odcinku, ponieważ nie mam dzisiaj naprawdę humoru. Wkurzony jestem dzisiaj. Nagram odcinek, bo aż 2 dni nie było odcinka, ale wam nagram ten odcinek już i tak. Dobra. Lecimy. Robimy coś takiego. Okej. Dobra, coś mi się takie coś stworzyło. No okej, teraz po prostu trzeba celować w to miejsce, tam gdzie jest ziemniak. Czekajcie.
Tu jest kokos akurat. No nie jest dużo szans, żebyśmy stworzyli chociaż połowę arbuza. Wiem, tu miałem śliwkę. Ale zrobiłem tego. Dobra. No i słuchajcie. Tak. Naprawdę nie jestem dzisiaj w humorze. Nagram dla was dzisiaj aż 3 odcinki. Dobijcie, dajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, zostawcie dzwoneczek, ponieważ to będzie po prostu bardzo dla mnie ważne. Będzie wtedy Aqua z tego kanału. A do końca roku chcemy dobić 50 tysięcy wyświetleń. To będzie nasz taki cel. I po prostu myślę, że w jakimś miesiącu, w maju, oczywiście, w maju postanowiłem zrobić harmonogram, na którym będę wrzucał 7 odcinków dziennie, jakby 49 razy, czyli jakoś myślę, że w maju wrzucę około kilkaset odcinków, w maju w samym maju, ponieważ to będą właśnie głównie właśnie gry. I po prostu w maju będziemy robili maraton. Powodem właśnie będą moje urodziny, ponieważ będziemy właśnie odliczali do urodzin moich urodzin, które mam 21 maja. Za niedługo, tak naprawdę, ale dobra. 50 tysięcy wyświetleń będziecie musieli wbić. Będę naprawdę starał się, aby robić te odcinki codziennie. Tak jak wiem, kilkaset odcinków chcę wrzucić. Mam nadzieję, że już nie powychodziliście z filmów. Mam nadzieję, chociaż taką zresztą. No i dobra, tworzę, to po prostu sobie pogramy. Po prostu nie wiem, chciałem wrzucić quizy świata, ale naprawdę nie chciało mi się jeszcze raz tych samych flag odgadywać co chwilę. No i dobra, słuchajcie, już mamy już połowę arbuza, tak więc super. Lecisz tutaj. Dobra, słuchajcie. A, czekajcie, ja dam trochę głośniej. Albo... Dobra, niech tak zostanie, tak naprawdę. No i dobra, tak jak mówiłem, nie jestem dzisiaj w dobrym humorze. Jeżeli stworzymy melona, to super, a jeżeli nie stworzymy, no to gdzieś to mam i tyle. Ogólnie napiszcie w komentarzach, czy wam się w ogóle ta gra nudzi, bo mi tak już powoli zaczyna. Moi rodzice często w to grają. No ale okej. Kurde, kiwi bym potrzebował. Dawaj kiwi. O, dziękuję. O, jeszcze jedno. Dobra, no jest szansa jakakolwiek, ale no nie wydaje mi się jakaś zbyt duża w sumie.
Ojej. Dobra, jeszcze raz kiwi. Lecisz tam. Lecisz tam. Lecisz tam. Kiwi, dawaj. O, dobra, dobra, coś tam rusza. Coś tam ruszyło w końcu. Teraz potrzebujemy jeszcze kiwi. Dwa kiwi w sumie. A w sumie to jeszcze tylko jedno. Dobra. Tutaj tamto. Kurde, dobra, okej. Już jest okej. No nie jest dużo szans na to, żebyśmy stworzyli tego melona jednak, ale nie ma co się przejmować. To tylko gra i powinniśmy po prostu się z tego uczyć. Sorry, że tak będę mniej gadał dzisiaj, ale no niestety. Tak jak mówiłem, planuję nie w tym roku, co ja gadam, w maju wrzucić około kilkaset odcinków, tak naprawdę, czyli mniej więcej na tydzień 49 filmów, czyli 49 jakby przez 5 tygodni, to będzie tak. Nie wiem do końca. Naprawdę, to myślę, że jakieś 300 odcinków planujesz wrzucić w maju. Chociaż nie wiem, czy moja pamięć w ogóle da radę to przetworzyć, o to będę musiał sobie jakieś, nie wiem, to będę musiał w ogóle chyba totalny reset telefonu zrobić chyba. No i dobra. No i dobra, tworzymy melona dalej. No niestety myślę, że mi się nie uda. Już fajnie byłoby, żeby mi się udał ten melon jednak zrobić. Ej. A dobra, to tylko gra. Aj. No tam już cytrynę nie dam, ale w sumie już tak naprawdę już mi to obojętne. Oj. Oj, super, dobra, słuchajcie. Więc możemy tylko patrzeć z urokiem i oczywiście ze smutkiem, jak to wszystko leci. O, 50% globalnych players. Dobra, słuchajcie, my już kończymy. Jak coś to cześć i pa!